Możesz teraz generować nielimitowane, profesjonalne animacje motion graphics dosłownie w kilka sekund dzięki AI. Wystarczy, że opiszesz po prostu, jaką animację chcesz, no i klikasz Generate i po chwili masz gotową, wypasioną animację do użycia. Możesz nawet, nie wiem, wrzucić swoje logo albo dowolny obraz, a AI automatycznie go dla Ciebie po prostu zanimuje, doda animację. Ale to jeszcze nie wszystko, bo tak naprawdę wszystko możesz edytować, po prostu pisząc do niego, co chcesz zrobić. Na przykład zmienić, nie wiem, kolory, no to piszesz, nie wiem, musisz poprawić timing albo ruch kamery, no to wpisujesz i no, tak naprawdę samo się aktualizuje. Co normalnie zajmowało godziny wcześniej w After Effects, teraz dzieje się w kilka dosłownie sekund. To narzędzie stworzyło już ponad 200 tysięcy animacji od logo, przez jakiś content na social media, poprzez jakieś animacje, wideo i tak dalej, i tak dalej. To totalnie zmienia sposób tworzenia właśnie tego typu rzeczy jak motion graphics. Więc jeżeli chcesz testować to narzędzie, napisz animacja w komentarzu, a wyślę Ci link do niego w wiadomości prywatnej. Tylko pamiętaj, że mogę pisać do osób, które mnie obserwują, no inaczej niestety nie mogę.